Telewizja Polska złożyła Steczkowskiej zaskakującą propozycję. Na decyzję nie trzeba było długo czekać. Justyna Steczkowska dzięki swojemu startowi w konkursie piosenki Eurowizji zyskała nowe grono fanów i znów zrobiło się o niej wyjątkowo głośno. Okazało się, że 52-latka otrzymała właśnie propozycję wystąpienia w kolejnym programie. Tym razem do Diwy zgłosili się przedstawiciele Telewizji Polskiej. Co na ten temat sądzi sama zainteresowana? Kariera Justyny Steczkowskiej znów nabrała tempa. Dzięki udziałowi w konkursie piosenki Eurowizji kariera Justyny Steczkowskiej weszła na kolejny poziom. O 52-letniej piosenkarce, która zasłynęła m.in. dzięki fantastycznemu występowi w Szansie na sukces, znów zrobiło się wyjątkowo głośno, a o jej talencie mieli okazję przekonać się także zagraniczni słuchacze. Chociaż wokalistce nie udało się zwyciężyć międzynarodowej imprezy, jej start w rywalizacji przypomniał fanom o potencjale artystki. Dziś gwiazda cieszy się ogromnym zainteresowaniem i pomimo 14 miejsca na Eurowizji może uznać, że jej występ na europejskiej scenie okazał się strzałem w dziesiątkę. Na fali popularności stacja RMF zaproponowała piosenkarce udział w serii audycji radiowych. Na odpowiedź nie trzeba było długo czekać i na antenie rozgłośni pojawił się podcast Diwa w kapciach, w którym wokalistka opowiada o tym, jak wygląda jej życie po zejściu ze sceny. Artystka, która podbiła na nowo serca Polaków za sprawą tegorocznego występu w konkursie Eurowizji, tylko w RMF FM pokaże, jak wygląda jej życie, kiedy zdejmuje szpilki i sceniczny makijaż, zapowiadała program Iwona Bołdak, dyrektor programowa RMF FM.